Od domniemanego sfałszowania wyborów z udziałem zakonnic, przez plany Microsoftu względem aplikacji TikTok, do nowych informacji dotyczących ustawy czterysta czterdzieści siedem i roszczeń finansowych w stosunku do Polski. Miejsce dziesiąte. Zakonnice podejrzane o sfałszowanie wyborów. Jak podała Gazeta Wyborcza, siostry z zakładu opiekuńczo-leczniczego we wsi Święta Katarzyna prawdopodobnie sugerowały podopiecznym, kogo mają poprzeć podczas wyborów prezydenckich. W głosowaniu korespondencyjnym wszystkie głosy pochodzące z zakładu, w którym mieszkają między innymi kobiety z upośledzeniem umysłowym, oddano na Andrzeja Dudę. Portal stwierdził, że posiada nagrania, na których głosy oddawano zgodnie z podpowiedziami opiekunek, a pensjonariuszki jedynie podpisywały karty. Kierująca zakładem odpowiedziała, że osoby ubezwłasnowolnione i nieświadome nie brały udziału w głosowaniu. Pomimo tych i innych nieprawidłowości, sąd niedawno ostatecznie uznał ważność wyborów prezydenckich. Miejsce dziewiąte. Gry z konsoli Xbox na ekranie smartfona. Polska znalazła się w gronie dwudziestu dwóch państw, które jako pierwsze otrzymają dostęp do usługi xCloud dla urządzeń z systemem Android. Już od piętnastego września za pośrednictwem smartfonów będzie można zagrać w ponad sto gier z konsoli Xbox. xCloud działa na zasadzie transmisji obrazu i dźwięku na telefon w czasie rzeczywistym. Wszystkie obliczenia związane z działaniem gry odbywają się na serwerach Microsoftu, a ich wyniki są przekazywane do urządzenia, dzięki czemu można grać nie posiadając konsoli. Jesteśmy ciekawi waszych opinii, dlatego napiszcie nam w komentarzach, co myślicie o usłudze xCloud. Miejsce ósme. Ogromny wybuch w stolicy Libanu. We wtorek czwartego sierpnia doszło do wybuchu w bejruckim porcie, prawdopodobnie spowodowanego przez pożar magazynu, w którym składowane były niebezpieczne chemikalia. Scenę z miejsca zdarzenia porównywano do wybuchu bomby atomowej w Hiroshimie. Według oficjalnych informacji zginęło co najmniej sto osób, w tym sekretarz generalny partii politycznej Kateb Nazar Najarian, a blisko cztery tysiące zostało rannych. W mieście wprowadzono stan wyjątkowy, natomiast w całym Libanie ogłoszono trzy dni żałoby narodowej. Polskie władze zadeklarowały wsparcie poprzez wysłanie na miejsce zdarzenia strażaków, wyszkolonych psów oraz zapasu środków medycznych. Miejsce siódme. Handel hormonami do zmiany płci.
W najnowszym numerze tygodnika Solidarność zamieszczono wstrząsający tekst autorstwa Waldemara Krysiaka i Agnieszki Żurek o handlu hormonami, które wykorzystywane są przy zmianie płci. Zgodnie z artykułem, na tajnych forach internetowych nastolatkowie mieli otrzymywać pomoc w zdobyciu nielegalnych na rynku hormonów, w zamian za co często musieli przesyłać swoje nagie zdjęcia. Publikacja jest efektem śledztwa Krysiaka, byłego aktywisty L G B T, który dwadzieścia lat temu zmienił swoje poglądy polityczne i obecnie jest zagorzałym krytykiem ruchu. Bloger w ramach śledztwa, podając się w internecie za czternastolatka, zebrał wiele dowodów opisywanych działań. Miejsce szóste. Zakup aplikacji TikTok przez firmę Microsoft. W ostatnim czasie w mediach głośno zrobiło się o zainteresowaniu Microsoftu kupnem popularnej aplikacji TikTok, co ma związek z planami jej zakazania w Stanach Zjednoczonych. Bloomberg poinformował, że prezydent Donald Trump może nakazać firmie ByteDance odsprzedanie prawa własności do aplikacji na rzecz Amerykanów. Nie przeszkadza to jednak w dalszej ekspansji Chin na rynku elektronicznym. Azjatycki Tygrys ukończył ostatnio budowę systemu nawigacji z sygnałem cywilnym i wojskowym, który działa jak G P S. Stany Zjednoczone uważnie przyglądają się Chinom i starają się zachować pozycję hegemona w globalnej rywalizacji z państwem środka. Miejsce piąte. Jeden wspólny podatek w Rosji. W Rosji szykowana jest największa reforma podatkowa. Jak podał portal Rzeczpospolita, rosyjski rząd planuje zmienić system tak, by zamiast czterech podatków pozostał tylko jeden wspólny, który osiągnie stawkę sześć i dwa dziesiąte procent i będzie dotyczył wszystkich przychodów. Pieniądze z podatku będą odliczane automatycznie. Z każdym wpłynięciem kwoty na rachunek bankowy zostanie z niej pobrany podatek obrotowy. Ten sam mechanizm jest możliwy przy odbiorze gotówki w handlu detalicznym. Deklarowanym celem reformy jest realizowanie zasady równości podatkowej na terenie federacji. Wielu internautów liczy na to, że podobne uproszczenia zastosuje także rząd w Polsce. Miejsce czwarte. Zapowiadany powrót maseczek. Liczba zakażonych wzrosła, w związku z czym minister zdrowia Łukasz Szumowski zapowiedział zwiększenie kontroli dla zakrywania twarzy w przestrzeni publicznej. Sklepy będą miały prawo nie obsługiwać klientów, którzy nie chcą zakrywać nosa i ust. Zapowiedziano również nakładanie kar na osoby niestosujące się do obostrzeń. Krytycy przypominają przedwyborcze wypowiedzi premiera Mateusza Morawieckiego o tym, że sytuacja w kraju jest opanowana. Jednocześnie wielu przytacza wypowiedź prezydenta Andrzeja Dudy, który niedawno stwierdził, że nie każdy może i nie każdy lubi nosić maseczkę. W czwartek Ministerstwo Zdrowia ogłosiło obowiązek posiadania zaświadczenia lekarskiego o przeciwwskazaniach medycznych do zakrywania ust i nosa. Nowe prawo ma obowiązywać od pierwszego września.
Zapraszamy do polubienia i obserwowania naszego profilu w portalu Facebook oraz do udostępniania naszych wpisów w serwisie Twitter. Prosimy też o subskrybowanie naszego YouTube'owego kanału i ustawienie powiadomień dla wszystkich filmów. Wsparciem dla kanału będzie polubienie filmu i dodanie komentarza w ramach platformy. Miejsce trzecie. Prowokacje na Marszu Powstania Warszawskiego. Tłumy warszawiaków wzięły udział w dziewiątym Marszu Powstania Warszawskiego, który wyruszył w stolicy pierwszego sierpnia tuż po godzinie siedemnastej, nazywanej tradycyjnie godziną W. W czasie obchodów swoją akcję zorganizowała grupa działaczy L G B T, którzy na Nowym Świecie zamieścili na balkonie tęczową flagę. W oknie pojawił się również mężczyzna w prowokacyjnym stroju, który wykonywał dwuznaczne gesty w kierunku maszerujących. Funkcjonariusze policji nakazali mężczyźnie opuścić balkon, tłumacząc to względami bezpieczeństwa. Policja interweniowała też w siedzibie partii Razem w sprawie transparentów wywieszonych na ich balkonie. Jednak w tym przypadku interwencja była nieskuteczna ze względu na brak podstawy prawnej. Krytycy dywagują, czy jedna manifestacja polityczna powinna uniemożliwiać wyrażanie odmiennych poglądów osobom postronnym, zwłaszcza kiedy robią to na prywatnym terenie. Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem policja postąpiła słusznie, interweniując w sprawie transparentów. Miejsce drugie. Nowa umowa wojskowa z U S A. Wiele dyskusji wzbudziło nowe porozumienie wojskowe pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi, do którego doprowadził minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Głównym celem działań ma być zwiększenie obronności państwa i wzmocnienie współpracy polsko-amerykańskiej. W Polsce zostanie umieszczone dowództwo piątego Korpusu, a do kraju trafi od tysiąca do pięciu i pół tysiąca żołnierzy i eskadra bezzałogowców Reaper. Jak podano, najtrudniejszym elementem negocjacji było porozumienie o statusie amerykańskich wojsk. Według nieoficjalnych doniesień żołnierze amerykańscy zostaną całkowicie wyłączeni spod polskiej jurysdykcji. Rzekomo wyrażono także zgodę na eksterytorialność amerykańskich baz, a więc Polacy nie mieliby do nich dostępu bez pozwolenia udzielonego przez Amerykanów. Dodatkowo budżet państwa miałby pokryć koszty budowy wymaganej infrastruktury. Szef Ministerstwa Obrony Narodowej dementuje wspomniane pogłoski. Komentatorzy zastanawiają się jednak, jak rząd zareagowałby w razie pojawienia się nieprawidłowości na terenie nowych baz, gdyby rzeczywiście były wyjęte one spod kontroli władz polskich. Miejsce pierwsze. Ustawa czterysta czterdzieści siedem i raport U S A na temat Polski. Amerykański Departament Stanu opublikował raport na temat restytucji mienia, który dotyczy czterdziestu sześciu państw, w tym między innymi Polski. Obowiązek przygotowania dokumentu nakłada podpisana przez prezydenta Trumpa w dwa tysiące siedemnastym roku ustawa zwana Just Act czterysta czterdzieści siedem. W raporcie zarzucono Polsce, że nie przyjęła ona kompleksowego prawa pozwalającego na odzyskanie mienia prywatnego. Według dokumentu Amerykańscy obywatele zmagają się z długim i kosztownym procesem związanym z dochodzeniem roszczeń. Amerykańska legislatywa ma zatem zmobilizować polską stronę do wypłaty rekompensat za tak zwane mienie bezspadkowe. W Polsce bowiem majątek polskich Żydów przejął Skarb Państwa razem z własnością wszystkich innych pomordowanych w drugiej wojnie światowej obywateli kraju, którzy nie wskazali swojego spadkobiercy. Obecnie omawiane rekompensaty miałyby przypaść amerykańskim środowiskom żydowskim. Według ekspertów jednak dziedziczenie w linii etnicznej jest niezgodne z rzymską kulturą prawną, a działania Stanów Zjednoczonych są dążeniem do utworzenia pozornej legalności procederu. Polska natomiast wypłaca odszkodowania tym, którzy udowodnią swe prawa do dziedziczenia. Raport, który opublikował sekretarz stanu U S A Mike Pompeo, był zapowiadany od ostatnich wyborów parlamentarnych w kraju. Sprawę szczególnie nagłaśniał Stanisław Michalkiewicz, który opublikował tajną notatkę zapowiadającą ogłoszenie raportu. Według publicysty z publikacją raportu specjalnie czekano do zakończenia wyborów prezydenckich. Michalkiewicz dodał, że roszczenia stanowią równowartość trzy lub nawet czterokrotności rocznego budżetu państwa, a ich realizacja jest największym zagrożeniem dla Polski od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Swój sprzeciw wyrazili również Konfederacja i Robert Bąkiewicz ze Stowarzyszenia Roty Marszu Niepodległości, a związane ze Stowarzyszeniem Środowisko zebrało dwieście pięćdziesiąt tysięcy podpisów pod obywatelską ustawą nazywaną Stop czterysta czterdzieści siedem, mającą oddalić od Polski widmo roszczeń. Nie milkną jednak pogłoski, że w rzeczywistości Polska spłaca zobowiązania już od dwa tysiące czternastego roku. Z kolei media głównego nurtu całkowicie przemilczały sprawę lub przedstawiły ustalenia raportu jako korzystne dla strony polskiej. Tymczasem sekretarz stanu U S A zapowiedział, że w najbliższy poniedziałek uda się w podróż do Czech, Słowenii, Austrii i Polski. To jest dziesięć newsów tygodnia w telewizji Na Czasie. W programie przedstawiamy aktualne informacje na temat polityki i wydarzeń w Polsce i na świecie. Opisujemy tematy głośne w mediach społecznościowych. Informujemy o najważniejszych odkryciach naukowych i nowinkach technicznych. Korzystając z okazji, prosimy o wsparcie przytuliska Psia Przystań w Stalowej Woli i przedstawiamy psa o imieniu Tajga, jednego z podopiecznych ośrodka czekających na adopcję.